Zapraszam Państwa bardzo serdecznie w imieniu swoim, ale przede wszystkim burmistrza Libiąża Jacka Latko na obchody 101. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. W Libiążu świętować będziemy od godziny 9 rano. Wtedy odbędzie się uroczysta msza święta w intencji Ojczyzny w kościele pod wezwaniem Przemienienia Pańskiego w Libiążu. Potem przemarsz na cmentarz i złożenie kwiatów pod pomnikiem Nieznanego Żołnierza. Natomiast o godzinie 17 zapraszamy na halę sportową w Libiążu, gdzie odbędzie się 21. Libiąska Biesiada Patriotyczna. Temat przewodni tegorocznej Biesiady Patriotycznej to bohaterom dnia codziennego. Jak co roku świętować będziemy uroczyście i patriotycznie, a do tego radośnie i z humorem. Będziemy się starali uczcić wszystkich tych, którzy poprzez swoje codzienne życie, zwykłe sprawy dbają o swoje rodziny, najbliższych, a przez to małą i większą ojczyznę. Zapewniają byt, ale równocześnie troszczą się o przekazywanie tradycji, utrwalanie wartości. Pokażemy, że dla ojczyzny ważni są ci, którzy walczą o jej wolność, ale także ci, którzy troszczą się o codzienne życie, codzienne sprawy. Proszę Państwa, serdecznie zapraszamy 11 listopada o godzinie 17 na halę sportową w Libiążu. Zapraszamy wszystkich mieszkańców, wszystkich tych, którzy mają wolną chwilę i chcieliby ten czas spędzić patriotycznie wspólnie z nami.